Rano pobudka w Wenecji. Tutaj ten kanał, łódki przy domach wyglądają tak jak Wenecja, Wenecja Meksyku. Kontynuacja świąt. Śniadanie świąteczne. Pierwszy dzień świąt.
Navidad.
Feliz Navidad!
Para todos.
W Barra de Navidad.
Barra de Navidad została odkryta, jak to sama nazwa wskazuje, w czasie pierwszego święta, 25 grudnia, święta Bożego Narodzenia w 1524 roku. I założona jako małe, zupełnie takie miasteczko, ze względu na to, że tutaj budowano okręty, które miały płynąć, tak zwane galeony hiszpańskie, które miały płynąć na podbój Filipin. I tak właśnie się stało.
Jest tutaj pomnik dla upamiętnienia właśnie tej wyprawy podbicia Filipin.
Tak, Urdanety.
Ne? Bronek filmuje, no i ja konkurencję robię. Barra de Navidad, czyli mielizna Bożego Narodzenia. I tutaj kiedyś osiadł statek na mieliźnie w czasie świąt Bożego Narodzenia.
I bardzo mam przyjemność dużą witać tu wszystkich Was, prawda? I chciałabym wznieść toast przede wszystkim za naszych gości, wspaniałych żeglarzy.
Wszystkiego najlepszego. Pomyślnych wiatrów.
Domowej roboty.
Domowa polska kiełbasa w Meksyku. To jak ona się tutaj nazywa? Meksykańska kiełbasa czy Polish sausage a la Mexico?
Polish sausage. Zaraz będziemy ją gotować i spożywać. Ja też.
Tradycyjna tequila z robakiem, tak? No jak w Meksyku, no to trzeba coś tradycyjnego.
Tak. Po pierwsze tequila oni zrobili, że to jest taka reguła, regla de origen, jak to oni mówią, to znaczy, że to jest na określonym terenie, to agawa ma określony smak. A to jest trochę inne agawe, które rośnie na innych szerokościach geograficznych i ma w związku z tym inny smak. I proces destylacji jest trochę inny.
Aha. A ten robaczek w środku?
Robaczek, no ja myślę, że ja osobiście uważam, że to jest taka trochę turystyczna historia.
O, tutaj sobie taki robalek, mały robaczek pływa.
Który się znajduje właśnie w tym agawe, z którego oni robią.
To dają mu popływać w tequili.
No ale to jest trochę tak, jakby ktoś włożył robaka do calvadosa z jabłka.
To tak jak żubrówka.
Nie?
Po prostu chodziło o to, żeby zalać robaka.
No właśnie.
Mówię tutaj w imieniu całej załogi za naprawdę wspaniałe przyjęcie. No i jesteśmy w ogóle szczęśliwi, że gdziekolwiek jesteśmy, gdzie są Polacy, to ja zawsze to podkreślałem, że ziemia to tam jest nieistotne, ważne jest serce ludzi i wtedy to jest ojczyzna. Jest nam bardzo miło, że w takim właśnie porciku Barra de Navidad, że w tym momencie, kiedy wchodziliśmy, wsiedliśmy nawet na mieliznę i to akurat no, przed Bożym Narodzeniem, ale zaplanowaliśmy tutaj, no dzięki oczywiście Iwo i Joli za pierwsze wspaniałe przyjęcie. I żeby nie nudzić, chciałbym wypić za wszystkich Polaków, gdziekolwiek są na obczyźnie, szczególnie tutaj, i podziękować za naprawdę wspaniałe polskie przyjęcie. Muszę wam powiedzieć, że czasami w Polsce tak ludzie, że tak powiem, nie są wystawni jak tutaj. I za to wam bardzo dziękuję.
Lepiej to Za Polskę.
Zdrowie.
Za Polskę.
Ambasady powiedzieć parę słów. Jest mi bardzo niezwykle to trudna sytuacja, bo wejść w te buty, że tak powiem, tutaj muszę powiedzieć, że kapitan powinien zostać politykiem i tak dalej. No, rewelacyjne po prostu umiejętności przemawiania, budowania zdań.
W życiu nigdy bym nie pływał.
Chciałem po prostu powiedzieć prosto, że jestem tu też w imieniu, w ogóle jestem w imieniu całej ambasady i też chcę przekazać serdeczne życzenia od pani ambasador Niewiadomskiej, <clears throat> która przeprasza też, że jakby nie mogła tutaj być, ale chciała się widzieć z załogą, tylko to wszystko było, że tak powiem, na ostatniej jakby chwilę zorganizowane. Także serdeczne życzenia i wszystkich pomyślnych wiatrów. A ja ze swojej strony no, chcę też wyrazić zachwyt tutaj nad niewielką społecznością polską. Jestem naprawdę zdumiony, zachwycony gościnnością i, że tak powiem, sympatycznością osób i naprawdę serdecznie dziękuję. Także przekażę do ambasady słowa wielkiego uznania i w ogóle dla załogi też, bo też być na tym jachcie i przekonać się, w jakich panowie warunkach pokonujecie te, że tak powiem, <coughs> odległości. I kiedy stałem tam wczoraj <coughs> po tym ciemku, trzymając się wszystkim, czym mogłem, tych drutów, a w ogóle przecież byliśmy, że tak powiem, było spokojnie, to po prostu ogarnęło mnie przerażenie i jakiego to męstwa trzeba, żeby się z tym uporać na przykład na otwartym morzu, po ciemku i walczyć z tym dzień po dniu. Także naprawdę żeglarstwo to jest dla niezwykle twardych, dzielnych ludzi. Będziemy trzymać kciuki. Dziękuję bardzo.
Trzymamy już.
Toast za naszych gospodarzy.
Ja przy okazji powiem, jak my się nazywamy. To jest Ryszard. Ryśku, chodź tu, kochany.
Tak?
Ryszard Ronowicz. Ja się nazywam Antonina Ronowicz, ale w Meksyku przyjęłam ponownie swoje nazwisko panieńskie, ponieważ Meksykanki wychodząc za mąż nie zmieniają swojego nazwiska, więc jestem Antonina Wysocka, znana wszystkim jako Tola.
Nie zmieniałem.
I ten, kto mnie pozna i zobaczy, pozdrawiam serdecznie.
Tola, powiedz, jak duża Polonia jest tutaj w rejonie Barra de Navidad.
Jeżeli chodzi o Barra de Navidad, to jesteśmy praktycznie w tej chwili trzy rodziny plus państwo Kijek. Przede wszystkim jest Iwo z Jolą.
Więc Polonia w Meksyku, szacunki są różne od 3000 do 1500, w tym około niecałe 1000 osób oceniamy, że mieszka w mieście Meksyk czy w dystrykcie federalnym. Jeśli chodzi o strukturę, to jest bardzo, bardzo poszarpana i nieuporządkowana. Istnieje jedna organizacja, Stowarzyszenie Polaków, która jednak zrzesza bardzo niewielką grupę Polonii. Z reguły są to Polacy, którzy mieszkają już w Meksyku od wielu lat. A poza tym Polonia jest niezrzeszona. Była próba zorganizowania Stowarzyszenia Polsko-Meksykańskiego, ale też się nie powiodła. Z braku pomysłów oraz energii osób, które to organizowały. Więc Polonia w ten sposób funkcjonuje, że są po prostu grupy ludzi, którzy jeżeli mieszkają w jednym mieście, tak jak na przykład tutaj kilka rodzin i są, czyli trzymają się razem, natomiast na skali regionalnej czy kraju nie ma nic.
Czy w jakich ośrodkach najwięcej Polaków mieszka? Mexico City, domyślam się.
To jest bardzo, że tak powiem, dosyć różnie. Największe, jak powiedziałem, około 1/3 prawdopodobnie w dystrykcie federalnym. Reguły Polacy wiedzą, gdzie <laughs> się udawać i tak jak tutaj w tym uroczym mieście są z reguły osiedlają się w miejscach bardzo przyjemnych do życia.
A czy jest więcej nowej Polonii, że tak powiem, z najnowsza emigracja?
Nie, coraz, wydaje mi się, że ciągle jest jednak ta Polonia, że tak powiem, nie wiem, średniego, bym powiedział, rzutu, czyli Polacy, którzy przybyli tu w latach 70., 80., w tym głównie nie, to byli na przykład artyści, muzycy i tak dalej, którzy mieli na przykład kontrakty popodpisywane, przez instytucje w kraju tutaj z Meksyku, na przykład Pagart, i potem zostawali.
Solidarnościowa bardziej?
Teraz pojawia się nowa Polonia, to jest Polonia głównie młoda i to są osoby, głównie to są jacyś studenci, a także czasami się zjawiają osoby, mamy sygnały o osobach, które na przykład chcą przyjechać do Meksyku, żeby tutaj znaleźć pracę i się osiedlić, ponieważ słyszeli na przykład dobre rzeczy, że życie tutaj jest miłe.
Ale warunki, możliwości zatrudnienia są raczej ograniczone.
To zależy od tego oczywiście, od każdej osoby, jaką ma umiejętności, ale ogólnie nie jest to zbyt skomplikowane, jeżeli <clears throat> niektórzy załatwiają to już nawet w perspektywie Warszawy, poprzez ambasadę Meksyku w Warszawie, a inni dosyć na dziko, na przykład przyjeżdżają w ogóle bez przygotowania, nie znając przyszłego pracodawcy, tylko na podstawie swoich umiejętności szukają tutaj na miejscu. W tym kraju jest to dosyć łatwe, ponieważ nie jest to tak jak w Polsce, że na przykład trzeba najpierw przyjechać na przykład na wizę o pracy, którą się załatwiło w konsulacie polskim gdzieś tam w kraju zamieszkania. Można tu przyjechać nawet jako turysta i zmienić w ogóle status, znajdując sobie pracę albo na przykład dostając się na studia. Czyli można tu zostać bardzo długi okres czasu, chociaż przyjechało się początkowo jako turysta.
Pan konsul jest, pan konsul jest. Wszystko się zgadza. Tak jak to w kościele, wszystko musi być uporządkowane. On w internecie znalazł twoje nazwisko, co nie jest twoim nazwiskiem. Nie wiem jak, kiedy i skąd.
Tak, Tomaszewski tak, bardzo.
No ale
Kolędników też znalazł i tak dalej. Bardzo się starał chłopak nawet.
tak. Chłopak się starał. Ale ja mówię, powiedziałam też, że będzie z Vancouver ekipa filmowa z małą tą digitalną, taką jak to się mówi, No więc jak zobaczył Jurka z tą kamerą, to zwątpił.
Kamerą.
<laughs> Czy tym można w ogóle cokolwiek zrobić, prócz zdjęcia rodzinnego?
To teraz będzie mógł zobaczyć na YouTube filmy.
O, właśnie, trzeba kręcić to.
Za to przyjęcie od samej główki wejściowej do dziś włącznie, za taką prawie że rodzinną opiekę, za takie rodzinne przyjęcie. Doznaliśmy tego przyjęcia w taki sam prawie sposób jak w Vancouver ze strony państwa Kuśmiderów. I tu czuliśmy się w rodzinie i tam w rodzinie. Za to serdecznie dziękuję.
No to zdrowie.
No, za dzisiejszy dzień to dziękujemy naszym przyjaciołom.
To następny nie.
To co miłe, szybko się kończy. Ponownie mieliśmy tutaj okazję spotkać się z załogą Solanusa tutaj w Barra de Navidad w Meksyku.
Więc jeszcze raz życzę Wam powodzenia. Cieszę się, że spotkaliśmy się i pamiętajcie o nas, Polakach z Vancouver, Barra de Navidad i w ogóle o całej Polonii. Życzę powodzenia i do usłyszenia.
Pamiętamy i będziemy pamiętać. Rosia, buźka i klapa. I zobaczenia.
I zobaczenia. Do zobaczenia może w Gdyni. Odwiedziłem Was, widzieliśmy się w Vancouver, widzimy się tutaj w Meksyku i może gdzieś jeszcze po drodze, ale najprawdopodobniej wybiorę się do Gdańska na powitanie na jesień.
Może jeszcze gdzieś po drodze, ale na pewno w Gdańsku przed zimą.
Kolejny toast pożegnalny.
Tak, a to właśnie jest tak zwany rozchodniaczek albo po hiszpańsku, tak się robi?
Mi się strasznie podoba ten sponsor. Ja sponsor.
Mówi, zobacz.
To jest dzisiaj sponsoru.
Nie wiedziałam, on tak...
Pytanie, żeby pały nie zalać.
Jurek mówi.
Było ogromnie przyjemnie poznać się i mam nadzieję, że kiedyś się jeszcze spotkamy, może w Vancouver albo w Polsce.
Krzysztof, też bardzo się cieszę, że spotkałem Ciebie tutaj na meksykańskiej ziemi i bardzo jestem zachwycony, że właśnie tą Wigilię, te święta, ten symbol polskiej Wigilii, polskich świąt spędziłem w tak miłym gronie. To żegnam miło, nie od Solanusy, nie odpływajcie, no żegnamy się ponownie, no i życzę Wam, żebyśmy się spotkali po rejsie.
Musimy, Jureczku, musimy.
Jak się żegnamy, no to przede wszystkim naszych gościnnych gospodarzy. Tutaj tutejsza Tola, która gościła nas tutaj w tym miejscu. Także dziękuję bardzo. No i do zobaczenia gdzieś.
Dziękuję, Jureczku. Do zobaczenia gdzieś tam kiedyś.
No i oczywiście Jola i Iwo gościli nas tutaj serdecznie, także dziękujemy bardzo. I do zobaczenia, czy tu, czy tam. No i tu dziękujemy gospodarzowi za miłą gościnę razem z Tolą tutaj nas gościli.
Zbliżeń. Dziękuję bardzo <laughs> również tutaj.
My przy okazji się też, wiesz, już będziemy na tym samym klipie, żeby, wiesz, później nie powtarzać, nie? Także o.
No kochani, jesteście wspaniali, ja również wam dziękuję. Słychać ten głos mój z tyłu. Jesteśmy tutaj w kuchni. Łop. No i dobrych, dobrych, dobrych wiatrów, moi drodzy. Wszystkiego najlepszego wam życzę. Pa!
Dziękuję.